Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku, gdzie gramy sobie na mapie ARAM pięć na pięć szybki meczyk w Lola na telefonie i tak właśnie będzie wyglądać dzisiejsza rozgrywka. Gramy jako Diana, z tego co się orientuję, jest to postać właśnie na krótko z mieczami, natomiast nie mamy możliwości, nie mamy możliwości tutaj zagrania inną postacią w tym meczu niż na krótko. Tak jak mówiłem, testujemy wszystkie postacie i będziemy się uczyć tych postaci, żeby grać jak najlepiej w przyszłości i żeby wiedzieć, jak każda postać działa i jakie funkcje ma. Także też i w tym odcinku gramy nową postacią. Nie miałam nią przyjemności grać, także stąd nie wiem, niekoniecznie wiem, co taka postać potrafi, także wybaczcie mi za wszystkie niedogodności, które tutaj się pojawią. Nie wiem kompletnie nic na temat tej postaci. E, widzę, że początek jest całkiem niezły, dajemy radę jakoś tą postacią, także nie jest źle. W tym momencie zrąbaliśmy totalnie, także myślę, że to jest ten moment, w którym giniemy. Dokładnie tak, w tym momencie zginęliśmy. E, natomiast no, nie było to nic takiego rewelacyjnego. Nie wiem, na czym polega super atak tutaj tej postaci. Eee, przytrzymać przerwę. No dobra, tam. Dowiemy się w praktyce. <laughs> Nie, no nie mam czasu, bo muszę lecieć, żeby tutaj atakować, bo to też jak będę miała chwilę więcej, to, to myślę, że na spokojnie na ten moment nie ma sensu, nie ma sensu tego dokonywać. Dobra, wycofajmy się. O, wy, co wy tu robicie? Znowu jest ten z beczką, co beka za każdym razem, gdy uderzę. Też jest mega <laughs> śmieszne. Nie wiem, jakoś mnie to tak bawi, taka, taka postać. Mimo wszystko. Dobra. Czy jesteśmy w stanie go dobić? Czemu nie byliśmy w stanie go dobić? Przecież było tak blisko, żeby go dobić. Raka. No i co? I... A, ja przerwałam pewnie znowu atak jakoś. W sensie każdy mój ruch to było przerwanie tego ataku. Pewnie, pewnie tak. Dobra. Udało się, udało się coś tam zdziałać, ale kurde, ja mam dwie asysty, to jest mega mało. Co się dzieje w tym meczu? Nie jestem w stanie za bardzo zrozumieć, co się dzieje w tym meczu. Dobrze, no spokojnie, no przeczekamy sobie. Zobaczymy, co się zaraz wydarzy. Także to będzie nasz atak. Ależ nas zbombardowali.
E, dobra. Ezreal zaatakowany. Tutaj jeszcze bomba rzucona, także też spoko. E, Raka, czy jak ty się tam zwiesz, też był zaatakowany. Także też spoko. E, także tak. Zginęliśmy, ale zaatakowaliśmy jeszcze do końca. Czemu miałem tylko dwie asysty? Jak ja dużo asystowałam w tym momencie, nie? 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 Okej. Jeżeli nie, to nie, no trudno. Wydawało mi się, że bardzo gdzieś tam fajnie to wyglądało, natomiast chyba w tym momencie, jak na to patrzę, to <laughs> chyba nie bardzo. Dobra, mam trzy asysty, jednak się coś zmieniło. Jest progres. Trzy asysty, dwa deady. Czarno widzę <laughs> nasz mecz dzisiejszy. Ja nie wiem, nie wiem. Ostatni, ostatnio mam cały czas porażki w tej grze. Ja nie wiem, chyba czas zmienić grę, w którą, w której gramy, żebyśmy mogli faktycznie zadziałać i coś ciekawszego zrobić. Ehm, dobra, czy my możemy uciec w inną stronę niż tylko do wroga się zbliżyć? Chyba nie. Chyba nie. Niestety. Ehm, dobra. Tyle, ile byliśmy w stanie, to jeszcze dokonaliśmy ataku. Nie mam w ogóle, nie mam w ogóle mm, siły w tym momencie, znaczy many. Ehm, także nie atakujemy. E, tyle, ile jestem w stanie, tyle działam. Dajcie mi spokój. Dajcie mi spokój wszyscy. Przecież to jest kpina. Przecież wiem, że tam jesteś.
Dwa trupy.
No, bez sensu.
Sojusznik pokonany.
Dobra, udało nam się go dobić. Jak my to zrobiliśmy, to ja nie wiem. Serio. Nie mam pojęcia. Ale to było dobre. <laughs> Mimo wszystko. Zabito cię. No zabito mnie, no, bo zrobiłam coś słabego, no, ale jakbym miała się odradzać, jakbym miała się leczyć tyle czasu, no to dwojga złego wolę to niż, niż, yy, niż udawać, że coś potrafię. Mam jednego killa, trzy deady, cztery asysty. Ciężki wynik, ciężki wynik. Jak tak patrzę na innych,
Pokonany. Sojusznik
to nie jestem taka zła, ale no jestem tak powiedzmy przy tych słabszych, no. Ale co mam zrobić, no? Ja myślę, że to jest ten moment, w którym polecimy po nich. Dokładnie tak. Potrzebuję się wycofać. O, super, udało mi się wycofać jeszcze. Także też spoko. Ym, tak. Dobra. Zginiemy. Super. Czemu ja atakuję sama? Czemu nikt mi nie pomaga?
Właśnie, widzowie, może kiedyś ten, nagramy taki odcinek, w którym wygracie razem ze mną i pogramy sobie razem.
Pierwsza wieża zniszczona.
Eee, może wtedy pójdziemy, pójdzie nam lepiej.
Sojusznik pokonany.
Boże, jak będę tak mówić o <laughs> Nie no, żartuję, gdzie. Fajnie by było z wami zagrać kiedyś. Myślę, że to by była fajna taka gierka. Ehm, dobra. Mamy pierwszą wieżę straconą, jesteśmy w czterech literach, że tak to grzecznie ujmę.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
I, i tyle mam do powiedzenia w tej sytuacji. Wy możecie dać mi spokój. Ja naprawdę nie chciałam was zabić. Muszę udawać, żeby się nabrali, wiecie jak jest.
Sojusznik pokonany.
Przecież nie mogłam wiedzieć, że ja ich chcę tutaj zabić.
Wróg sieje spustoszenie.
Dobra, udało nam się zabić.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Udało nam się zabić? No, pomóż mi.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Przeciwnik pokonany.
Naprawdę? Ziomek miał końcówkę życia i nie byliśmy w stanie go zabić? Znaczy on miał jakąś tam obronę, no no ale dobra, jakąś tam tarczę czy coś tam, no ale... Co? Nie wierzę w to, co tu się dzieje w tej rozgrywce. Naprawdę, chyba muszę zrezygnować z, z grania mm, na jakiś czas z tej gierki, zmienić grę na coś innego, bo po prostu cały czas, ale to cały czas przegrywamy.
Przeciwnik pokonany.
To jest nie do wiary po prostu.
Wróg sieje spustoszenie.
To, co się dzieje tutaj, to jest po prostu jakieś szaleństwo. Naprawdę. Cały czas, ale to cały czas przegrywamy po prostu tą postacią. Nie potra- znaczy nie tylko tą postacią, każdą postacią po prostu.
Pokonany.
Jesteśmy, nie wiem, tak słabi w tym, co się, co robimy, że, że po prostu nie idzie, nie idzie grać, no.
Udało ci się zabić wroga. Koniec serii.
Czemu byliśmy zwiększoną postacią? To chyba to Lulu, czy jakoś tak jest w stanie, jest w stanie się powiększyć, żeby, e, żeby nam zwiększyć. <clears throat> Nie wiem, nie wiem, na czym to polega. Ja wam nie będę tłumaczyć, bo ja kompletnie się na tym nie znam. To nie ma totalnie sensu, żebym ja to robiła, skoro się na tym nie znam. Dobra. Dobiliśmy na tyle, ile byliśmy w stanie. Ech, i co? No i czekamy, czekamy, że oni do nas wyjdą i coś zrobią ciekawszego. Nie jesteśmy w stanie sami zrobić nic, nic ciekawszego. Zaatakowałam ich na tyle, na ile byłam w stanie. Boże, jak mi przeszkadza w słuchawkach to jak, jak on beka, naprawdę, <laughs> to jest tak rozpraszające, że szkoda gadać.
Sojusznik pokonany. Seryjny zabójca. Sojusznik pokonany. Pokonany.
A zginęłam.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Nie wiem kiedy, jak coś.
Zabito cię. Sojusznik pokonany.
Czy oni nas unicestwili?
Koniec serii.
A. Jej, unicestwili nas.
Koniec serii. Unicestwieni.
Czy właśnie przegrywam? Owszem. Zdarza się. Jezus, no.
Czterech, nie, trzech ich jest. Ale też, no, ten trzeci na wykończeniu. Lulu sam nie da rady. Zawsze to jest dla mnie te takie małe postacie, to są dla mnie takie ojej, takie dzieciaczki, które nie dadzą rady sobie. Mamy dwóch takich. Dobra, atakujemy.
Sojusznik pokonany.
Ehm, atakujemy, atakujemy, atakujemy. Ja wiem, że dam radę. Ja wiem, że dam radę. No ale czy ktoś może mi tu pomóc? Dziękuję bardzo za pomoc waszą.
Sojusznik pokonany.
Czy ktoś mi jest tu w stanie pomóc jakkolwiek, żebyśmy byli w stanie jej zrobić krzywdę realnie? Czy nie?
Sojusznik pokonany.
Nie wiem.
Udało ci się zabić wroga.
Czemu nikt mi nie był w stanie pomóc? Przecież ten z tą beczką to ja nie wiem, co on robi. A, Ezreal nie jest ze mną. <laughs> A ja mówiłam, czemu Ezreal mi nie pomaga, czy coś tam. Ezreal nie jest po prostu ze mną w teamie. To ma duże znaczenie. To wiele wyjaśnia, dlaczego Ezreal nie gra ze mną w teamie. Mógłby mi pomóc, prawda? Mógłby. Mógłby mi pomóc. Czemu nie chcesz ze mną współgrać? Czemu nie chcesz ze mną działać? Nie wiem, nie rozumiem. Ja sobie pobiję tu ludzików. I tam, ja mam dużo czasu. Udało nam się jakkolwiek ich tutaj zaatakować. Ja się cieszę. Udało się też zablokować tą postać, także też spoko. A, i zginęliśmy, ale to e, bardziej przez to, że byliśmy bardzo blisko wieży i, i, i przez to pojawił się problem. Natomiast trochę nadrobiliśmy sobie killami i asystami. Mamy cztery kille, siedem deadów, dwanaście asyst, także też, także też fajnie. W tym momencie znowu nas unicestwili i w tym momencie chyba e, jesteśmy w stanie przegrać ten mecz niestety. Zobaczmy sobie, czy są w stanie podejść do tego. Natomiast myślę, że jak najbardziej jest to bardzo proste w tej sytuacji, gdy nikogo nie ma. Ja jestem za dziesięć sekund, także to jest dużo czasu i w ten sposób oni wygrywają mecz. Ja Wam w takim razie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Życzę Wam miłego dnia. Mam nadzieję, że mimo porażki Wam się podobało. Do usłyszenia. Hej!